Witam w modelarskim poradniku. Zapraszam dziś na dość nietypowy film, jaki powstał w pracowni Klubu Modelarskiego Air Combat Kraków. Odbyły się tam warsztaty modelarskie na temat Zbuduj model myśliwca. Taki myśliwiec powstał z zapisu, jaki został zrealizowany w trakcie tych warsztatów. Powstały również kilka odcinków filmu, który chciałem właśnie zaprezentować. Myślę, że film jest adresowany dla młodych modelarzy, tych, którzy dopiero zaczynają z techniką R C, dlatego że w czasie tych warsztatów wyjaśnione zostało właściwie wszystko, co dotyczy latania, sterowania i budowania takich małych modeli. Zapraszam na film. To witam jeszcze raz oficjalnie na naszych warsztatach i będziemy budować tutaj w ramach warsztatów.
Zostaw sobie, połóż sobie kask, no.
Odłożymy wszystko, bo troszkę nas tu nic się tu nie dzieje.
Luźniej, nie stresuj się, nic się nie dzieje.
To są warsztaty, tak naprawdę ja tu pokażę całą technikę budowy takiego modelu.
No. No.
Jak się coś będzie rodziło, jakieś pytania, to proszę na bieżąco, przerywamy, od razu wyjaśniam wszystko. Bo tak naprawdę to jest efekt docelowy, taki model chcemy zbudować. Ten już ma swoją historię, widać, że jest już po, poobijany troszeczkę, ale latał już parę razy w zawodach, czy paręnaście nawet razy ma, ma długą historię startów, tu już jest nawet drugie skrzydło założone. Te modele, które są tutaj wystawione i wiszą tu u nas w pracowni pod sufitem, wszystkie modele należą do tej samej kategorii, do modeli Electric Simple Air Combat, czyli do uproszczonych modeli do walki powietrznej.
To jest wszystko to samo.
Zawody w walce powietrznej polegają generalnie na tym, że jest to symulacja tego, co działo się w czasie drugiej wojny światowej, kiedy piloci myśliwców po prostu rywalizowali ze sobą w powietrzu. I tak jak wtedy trzeba było po prostu zestrzelić przeciwnika, używało się ostrej amunicji i po prostu niszczyło się przeciwnika w powietrzu, tak w przypadku zawodów oczywiście modele no, nie powinny ulegać zniszczeniu, co się również czasami jednak zdarza, ale one generalnie ciągną za sobą taką taśmę dziesięciometrową. I idea jest taka, żeby jeden zawodnik drugiemu wleciał na ogon i tą taśmę po prostu ściął. Ścina się śmigłem
Skrzydłem, no zależy.
lub skrzydłem. Skrzydło jest specjalnie tutaj uzbrojone w taką wzmacniającą taśmę, żeby nie wyrywać dziur w tej, w tej piance.
Nazywane karabinki przez nas.
To się nazywa tak w modelarskim żargonie karabinami i to pozwala na ścięcie taśmy przeciwnika.
Czyli musimy wejść w tor lotu tej taśmy i przeciąć ją.
Trzeba wejść praktycznie w tor lotu taśmy przeciwnika i ją ściąć.
Drużynowa też jest, czyli jeżeli lata swój ze swoim, usiłuje ominąć. Ale nawet nie to, żeby obciąć czy, czy zarobić tasiemkę, tylko kwestia kolizji.
Bo niestety przy siedmiu jest dużo kolizji, więc szkoda stracić dwa razy punkty, tak? No bo przy, przy trachu we dwóch, no to traci jakby eskadra cała, ale ogólnie jak jest możliwość, to się ucina swojego.
Dużo, jak dużo. Tak jest. Ale generalnie eskadra, jakby, która tworzy punkty w całości, raczej ze sobą się nie walczy. Raczej się walczy z, z drugą eskadrą, z innymi przeciwnikami. Do rzeczy. Tak wygląda nasz efekt docelowy. Otwierając taki zestaw, który, jeżeli byście Państwo chcieli kiedyś zbudować, to mamy, do, co dostajemy tak naprawdę od producenta.
Chodź sobie tu popatrz.
Dostajemy zestaw prętów węglowych, niezbędnych do całej tej konstrukcji i dostajemy instrukcję, książeczkę jakąś taką, która pokazuje w jakiś uproszczony sposób, jak taki model powstaje.
Książeczkę.
Dostajemy wszystkie elementy wycinane już na termoploterze.
Możecie sobie przeglądać.
I na tym polega tak naprawdę atrakcja tego całego zestawu i łatwość budowy tego modelu, że mamy pewne elementy już prefabrykowane, przygotowe. Wycięcie tego samemu w domowych warunkach praktycznie jest niemożliwe. Nie ma takiej możliwości. Termoploter, czyli tak jak Pan wcześniej mówił, drut oporowy i podłączone i ter-, cięcie termiczne, ale bez sterowania komputerowego praktycznie to nie wyjdzie. Dlatego, że model lata tak dobrze, jak dobrze będzie miał oddany profil skrzydła. I tu nie ma możliwości błędu, dlatego że tutaj niewielkie, niewielkie nawet błędy powodują to, że model albo będzie krzywił tor lotu, albo będzie skręcał, albo będzie się wywracał w powietrzu.
A reszcie nie ustawiłem.
Trzeba to mieć po prostu rozpracowane. Dlatego polecam generalnie, jeżeli kupować zestaw, to kupować zestaw od sprawdzonego producenta. Żeby taki model tak naprawdę powstał, musimy parę rzeczy sobie tutaj teraz poukładać.
Tak, jeszcze klej
Bo mamy skrzydło oczywiście lewe, mamy skrzydło prawe, mamy ogon, mamy kadłub. I od czego zaczynamy taką budowę? Najważniejsze jest, aby on wyszedł bardzo lekko ostatecznie jako model do, finalnie do lotu, więc aby go nie doważać, bo zawsze dla pewności lotu ważny jest środek ciężkości i wyważenie tego modelu, więc żeby go nie wyważać potem balastem dodatkowym, nie dokładać mu ciężaru, musimy od razu od samego początku budowy kontrolować wagę tego modelu i tak sobie ją rozplanować, potem rozmieszczenie wyposażenia, żeby wyważył się model do lotu tylko i wyłącznie za pomocą samego wyposażenia. A co stanowi jego wyposażenie? Silnik. Może zdejmiemy jakiegoś tutaj innego przedstawiciela tego gatunku, który jest pewnie lepiej wyposażony, bo będzie kompletny. Silnik, regulator, który tutaj jest ukryty akurat w takiej formie, że jest, to jest regulator obrotów do silnika. Odbiornik, czyli to, co zapewnia nam komunikację z ziemią.
I trzy
Serwomechanizmy, czyli coś, co steruje tak naprawdę funkcją, czyli powoduje ruchy tych płaszczyzn sterowych. My tak naprawdę realizujemy sterowanie modelem za pomocą czterech drążków, co przekłada się na cztery realizowane funkcje w powietrzu.
Znaczy dwóch drążków, ale yy,
Dwóch drążków, które mają dwie funkcje. Ja też wziąłem w ramach pokazania jakby, jak wygląda klasyczna aparatura modelarska. To wygląda tak. Czyli mamy drążek w przypadku latania tutaj w naszej eskadrze. Mamy gaz po lewej stronie, to nie jest obligatoryjne. Niektórzy latają z gazem po prawej stronie, ale my mamy tak zwany mod drugi, czyli latamy z gazem po lewej stronie. Na tym drążku, tu jest taka specjalna żegotka powodująca to, że możemy tą prędkość sobie bardzo precyzyjnie wyregulować. Przypadkiem, to przypadkowe dotknięcie drążka nie powoduje, że on się przesunie. To jest sterowanie prędkością. Lewo, prawo, sterowanie sterem kierunku,
czyli ogonem.
czyli sterem kierunku tutaj płaszczyzną.
My nie mamy.
W tych modelach akurat tej, tej funkcji nie wykorzystujemy.
W W jeden jest.
Sterowanie tym drążkiem pod prawym kciukiem to jest wysokość modelu, czyli góra-dół, czyli
Czyli też ogonem.
Tak jest, ogon.
ogon, ster wysokości i drążek również prawy, lewo-prawo powoduje wychylenie lotek.
Lot.
I na przykład w tym modelu wychylenie lotek powodują te serwomechanizmy, to jest ten sam element co tutaj, tylko umieszczony w skrzydle i on powoduje o, wychylenie lotki w górę albo w dół, czyli przechylenie tego drążka powoduje to, że model tak naprawdę zostaje wprowadzony w rotację.
Do skręcenia.
On się tylko obróci. Żebyśmy mogli wykonać skręt, musimy posłużyć się jeszcze drugim drążkiem, czyli zaciągnąć ster wysokości. Czyli dopiero współpraca tego drążka tak naprawdę w dwóch płaszczyznach, czyli ster wysokości i wychylenie lotek, powoduje to, że ta rotacja zostaje zamieniona potem w skręt.
Czyli
I wracamy do naszego projektu. Od czego zaczynamy? Myślę, że zaczniemy sobie od obróbki kadłuba, czyli musimy mu nadać ten kształt. I to już będzie teraz zadanie tutaj dla uczestników zajęć, bo ja pokażę, jak to się mniej więcej wykonuje.
Dla was. Macie taką szansę.
Do tego służy ostry nóż, stąd też ta bariera wieku, która była w zgłoszeniu, no bo posługujemy się bardzo ostrym nożem. I polecam stosować i wymieniać często ostrza, nawet sobie wziąłem chyba zapasowe, czyli tego typu ostrza się kupuje w sklepie.
Jest to, mam tu.
No to są wymienne wkłady, wiadomo, jak nóż do tapet.
Tata wie.
Ale tylko i tak naprawdę świeże założone ostrze potrafi ciąć ten materiał. Jeszcze dwa słowa troszeczkę o tym samym materiale, zanim zajmiemy się jego obróbką. Bo on jest oczywiście wstępnie przygotowany, ale będziemy się zaraz zajmować dalszym, dalszą obróbką tego materiału. To nie jest styropian, nie należy tego mylić. Jest to elapor, Tak się nazywa ten materiał, albo w skrócie E P P, czyli wygrzewany w dużym ciśnieniu, podobny materiał jak styropian. W każdym razie struktura jest jakby styropianu, natomiast on jest sprężysty. Styropian się łamie, tak? Wyskakują kulki, a ten materiał się nie łamie. I to jest jego największa zaleta. Elastyczność, a zarazem zwartość tego materiału. Tak? On jest zwarty, jemu się nic nie dzieje, on się wygina, jest go w sumie tak naprawdę ciężko zniszczyć. Dlatego modelarze z tego budują akurat takie modele do walk powietrznych, ponieważ one czasami, mówię, wpadną w ziemię, spadną na siebie w powietrzu, a mimo to nie ulegają destrukcji.
No można go posklejać.
Można zbudować z wielu innych, ze styroduru, ze styropianu, da się. Da się wszystko zrobić z każdego materiału, tak jak sam z tego depronu na przykład da się zrobić taki model.
Tam macie ze styroduru.
Tylko że on wtedy jest jednorazowy.
Jednorazowy można powiedzieć.
Trzaśnięcie skrzydła powoduje, że to się łamie. Natomiast tutaj to się wygnie i nie ulegnie zniszczeniu.
No nie, tu macie.
Jak obrabiamy elapor? Są dwie takie powszechnie stosowane metody tak naprawdę, żeby go doszlifować, bo to, że sobie go pierwotnie obetniemy lekko nożem, tnie się
Tylko musi być ostro, bo tak to się targa.
stosunkowo prosto, tak? Widać, że to się tnie bez problemu. Mam tu przygotowane próbki, zaraz będziecie działać sami. Więc tak, taka jest obróbka wstępna. Ale żeby dostać taki kształt, jak tutaj ten kadłub jest wyprowadzony, o, wyokrąglony, tak, w całości, zrobiona kabina, wszystkie łóżki są wyrobione, będziemy potrzebować jeszcze obróbki takiej, bo takiej powstępnej nożem trzeba zrobić obróbkę finalną i do tego posłużymy się albo szlifierką wysokoobrotową i papierem, można ten materiał na tym przytrzeć, zaraz to pokażę, albo żelazkiem. Temperatura topnienia około sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu stopni. To jest druga kropka mniej więcej na żelazku, takim domowym ustawiana. I wtedy ten materiał zaczyna lekko płynąć pod temperaturą i można go formować. Jest to najlepszy efekt formowania. Ten był termicznie formowany właśnie żelazkiem.
Tylko żelazko do wyrzucenia, żeby potem pan żonie nie dał żelazka do prasowania koszuli.
Tylko trzeba mieć po pierwsze stare, stare żelazko, dlatego że materiał się ten przy topieniu oczywiście on zostawi na żelazku ślady i będzie praktycznie żelazko do skasowania.
A nie, a on się wtedy nie, nie zmieni, znaczy nie
Nie,
Nie, nie.
będzie bardziej gruby, tak?
nie, on się powierzchniowo przytopi i właśnie to jest jego wielka zaleta, że jemu nie, nie wpływa to na
Czy, czy jakiś tam?
Środek nie
strukturę. Te kulki są tak sprasowane ze sobą, że to nie zmienia jego struktury całkowicie w środku. Da się go plastycznie obrobić, natomiast nie będzie powodować to uszkodzenia tego materiału. Ja pokażę w takim razie na szybko mniej więcej, jak go tu obrabiamy. Przestrugamy sobie również drugą stronę, tutaj razem z kabiną. Tak, to już zaczyna, zaczyna to już przypominać takie wyokrąglenia. Oczywiście tu na przodzie teraz czeka nas dużo więcej pracy, żeby go dopracować. I tu musimy te cięcia zrobić już troszeczkę bardziej precyzyjne. Ja zawsze polecam, żeby ciąć to jednak, obrabiać ten kadłub na kilka elementów, nie na raz. Unikać cięcia na raz, dlatego że tu nie ma możliwości poprawy.
Tak? Lepiej sobie ścinać pięć razy po małych kawałkach, po takich strużynach, niż pociąć raz za głęboko, bo nie ma możliwości poprawy. To już potem jest trudno sklejalne. Oczywiście, że się skleja, bo się łączy, ale klejenie będzie już sztywne. Nie będzie miało tej elastyczności, jaką ma, jaką ma sam Elapor. Dlatego lepiej sobie to poprawiać po parę razy, po prostu stosować takie cięcie i wyprowadzić ten kształt kadłuba tak, jakbyśmy go sobie wyobrażali, że on powinien tu wyglądać. Czyli po, po prostu podcinamy kolejne, kolejne pasma. Możemy doprowadzić do tego wyokrąglenia tak naprawdę samym nożem, ale lepiej to zrobić już później szlifierką. Zaraz to pokażę, jak to będziemy obrabiać. I na koniec pokażę jeszcze, jak obrabiamy to wszystko żelazkiem. Jakbyś, Paweł, włączył tamtą, żeby nam się podgrzało.
Już włączę.
Tutaj, że tak powiem, piątka z plusem za statecznik pionowy.
Kółeczko idealne.
No i naprawdę szósteczka, kurczę, za koło.
Nie, to koło, koło jest lepsze.
Fajnie wyszło. Troszkę byśmy jeszcze na niej popracowali. Wiesz, jakby idealnie zrobić, było idealne koło? No widzisz, wierci się dziurkę w środku, nakładasz na wiertarkę, obracasz kółkiem i przykładasz do materiału ściernego, tak? I za chwileczkę te wszystkie nierówności znikną i będzie idealne koło.
I będzie kółeczko.
Tylko się go wtedy szlifuje, wtedy nie do tarczy, która wiruje, tak?
Tylko tarcza
Tylko tok się kręci i przykładasz do sztywnego materiału.
stałość.
Idealnie się, praktycznie jakbyś idealnie wytoczył.
W tej samej odległości.
Także dobrze. Na pamiątkę można zabrać sobie te elementy, a my wracamy do budowy dalej z naszego modelu. Teraz musimy dojść do tego, co tu mamy w zestawie, czyli zestaw prętów węglowych. Powiem szczerze, dość droga rzecz też. Niestety dzisiaj pręt węglowy kosztuje cztery złote za sztukę. A ich tutaj trzeba kilka wbudować. Trzeba zwrócić też uwagę, bo tańsze zestawy, jak pan znajdzie gdzieś na rynku, z reguły nie zawierają prętów węglowych.
Nie mają prętu.
Żeby właśnie, teraz tak, żeby ten kadłub nam się usztywnił, tak naprawdę nie odkształcał w powietrzu właśnie, bo Elapor jest fajnym materiałem elastycznym.
I tak pan wykorzystuje.
Żeby go miejscowo usztywnić, uchwycić jego, zwiększyć jego sztywność, wklejamy pręty węglowe. I tutaj, że tak powiem, wśród modelarzy są różne techniki, bo niektórzy wginają pręty.
No my przeważnie tak wyginamy.
Czy, a, czy wbijamy? Może?
Nie, nie, pokażemy.
Nie, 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 ale nie. Chodzi o to, jak, jak ułożyć pręt, tak, w kadłubie.
Czy dajemy prosto.
Chodzi o to, żeby on troszeczkę sprężyście potem, z reguły jeżeli model uderza, to uderza przodem. Więc chodzi o to, że lekko wygięty tutaj z przodu powoduje, że troszeczkę kadłub amortyzuje i pracuje w tej płaszczyźnie.
Aha.
Więc niekoniecznie najprostsze ułożenie pręta takie.
Jest proste.
Lepsze ułożenie to jest właśnie w tego typu przetestowane wielokrotnie.
Znaczy my po sprawdzeniu przy, przy uderzeniach jednak amortyzuje i mniejsze szkody są przy lekko wygiętym.
Tak, mniej, lepiej się układa pręt właśnie w ten sposób i chyba nawet tak zaleca to instrukcja.
Jak pan zobaczy, to każdy z tych modeli ma
On powinien cały się zagłębić w E P P.
materiał.
Cały się musi tutaj schować, więc albo rysujemy sobie kreseczkę, albo po prostu trzymając pręt nacinamy po kawałeczku. I dobrze jest przyłożyć sobie tak palec do tego noża, żebyśmy mieli mniej więcej trzy milimetry ostrza, nie więcej niż dwa, dwa do trzech milimetrów. I wtedy jak przyłożymy palec i pociągniemy po, po długości,
Tu nie ma problemu. Gorzej jest przy skrzydle, żeby nie przeciąć nawet.
tak, to wiemy, że mamy to teraz nacięcie zrobione w takiej głębokości, że nam się pręt schowa.
No to tak łatwo wchodzi.
Tak, on stosunkowo łatwo wchodzi. On zostaje tutaj po prostu włożony i tak powinien zostać ułożony cały. Ale właśnie wykonujemy to nacięcie, tak, jak zrobimy go za głęboko, to po prostu ma, no, on wskoczy, ale wie pan, jak go po prostu jak go, o, przetniemy, możemy go przecież przeciąć ile chcemy, tak?
To on wejdzie cały. I on się może nie skleić.
Tylko że jak zagłębimy ostrze za głęboko, to materiał będzie w środku rozspojony, traci po prostu swoje właściwości. Więc chodzi o to, żeby go umieścić jak najbardziej pod powierzchnią.
Mhm.
Więc dlatego mówię, zostawiamy takie dwa milimetry. Wykonujemy tutaj takie nacięcie i tutaj go układamy do dołu, tak? Tak jak mówiłem. Mając go tutaj, właściwie go wystarczy teraz zatopić palcem po tej linii cięcia i on nam się cały, o, schowa. Tak?
Mhm.
I tak to powinno zostać wykonane. Cały czas w tej pracy musimy trzymać kadłub idealnie na płaskiej powierzchni na stole. Nie możemy tego wciskać tak w rękach, bo wie pan, o, poutykamy, poupychamy i co się nam zrobi z kadłubem? Skrzywił się?
Nie.
Nie. A teraz?
No.
No widzisz, teraz ten pręt nadaje mu już po prostu kształt. Jak go teraz położymy na stole, to popatrz, ile ogon odstaje. Widzisz? To już możemy włożyć tak naprawdę prawie długopis, to nam wejdzie pod nim.
Ten nam będzie trzymał teraz, nie? O.
Jeżeli tak byśmy skleili ten samolot, a potem założymy w ten krzywy ogon nasz ogon, To się okaże, że ten ogon będzie już potem o, taki krzywy, nie? A powinien być prosty.
Samolot będzie latał krzywo.
Jeżeli jeszcze dołożymy do tego ster kierunku i będzie krzywy, to samolot nie będzie latał wcale.
Który będzie krzywy?
Więc zwracamy, bardzo zwracamy na to uwagę, żeby wszystkie czynności z prętami węglowymi wykonywać na stole. Jeżeli nam się cokolwiek skrzywi, zawsze możemy odpuścić, wyjąć pręt, ułożyć na stole idealnie prosto, ponieważ on jest tak specjalnie wycięty. To jest idealnie prosty. Tu jest ustawienie statecznika poziomego, skrzydła i silnika wprowadzone przez producenta. Nie musimy się tutaj jako modelarze tym zajmować.
Mhm.
A jest to bardzo istotne. Potem tylko delikatnie wyregulujemy skłon lub wykłon minimalnie silnika, ale to są minimalne korekty. Reszta jest prowadzona przez producenta i to powinno latać i powinno być, powinno być dobrze.
A czasami nawet na zero lata, jak tak jak policja.
Dlatego pilnujemy geometrii. Tej geometrii budowy modelu pilnujemy przez cały jego proces. Tak jak mówię, zatapiamy pręt węglowy i żeby on został teraz wklejony, jest kilka znowu wersji. Stosujemy kilka rodzajów klei. Ten, który my stosujemy i polecam go bardzo zawsze do, dla modelarzy pracujących z E P P, jest to klej cyjanoakrylowy, czyli C A. I do tego niezbędny jest aktywator termiczny, dlatego że klej ma tą właściwość, że wiąże na ciepło. Smarujemy go o, po tej płaszczyźnie. On sobie wniknie tutaj.
Ale nie znajdę tego technikonu.
On sobie wniknie w to, w to nacięcie. Dajemy mu tą chwilkę nawet, żeby o, tak jak teraz, prawda? Zniknął praktycznie nam z powierzchni. No i teraz go zaaktywujemy, czyli
Nie wiem, gdzie jest. Ja mam zapięcie.
Czyli ten szprej co?
wciskamy aktywator termiczny.
Yy...
On chemicznie podwyższa temperaturę i powoduje to, że teraz to się zrobiło ciepłe, czasami się aż zadymi.
Mhm.
Tak, jak jest więcej kleju, to potrafi zabić.
Potrafi się zadymić. Jak się przypadkiem dotknie palcem, to się człowiek oparzy. On podnosi temperaturę bardzo. No i w tym momencie, po właśnie w ułamku sekundy jest już, to, to są różne.
No to jest różne, to, bo to na przykład tu jest Expo, a ja panu pokażę, bo to...
Ja też mam jeszcze inne chyba gdzieś. Kolej kursantów.
Jeszcze z y, wygięciem.
No można tak, proszę sobie wygiąć w łuku, jak, jak panu wygodniej.
Albo sobie pisakiem, może sobie pierwsze zaznaczyć pisaczkiem.
Możesz sobie zrobić takie około tutaj dwa milimetry. Takie cięcie trzeba tutaj wykonać, żeby nam się te dwa elementy ze sobą nie skleiły, tak? I teraz już widać, że lotka się o, tak, będzie mogła ruszać. Zostało to, ta szczelinka została tutaj wprowadzona. No i teraz tak naprawdę mamy szybki, prosty temat, bo to wystarczy przetrzeć papierem ściernym albo tylko o to, że łączenie E P P przy pocięciu termicznym, ono jest takie zasklepione, takie jakby odprasowane.
To no,
Więc żeby nam się lepiej klej,
tak jak my żelazkiem próbowaliśmy zrobić, więc to samo jest po drucie, a teraz żeby klej lepiej złapał, nie?
tu jest po cięciu,
Mhm.
Więc tą część trzeba po prostu delikatnie zmatowić. Tą też
Żeby lepiej klej chwycił, to tylko dla ułożenia kleju.
zmatowiłem. I tu ewentualnie do takich klejenia dużych powierzchni lepszy jest może ten cyjanoakryl gęsty i możemy go to nawet użyć.
Gęściejszy.
Bo właśnie do takich dużych powierzchni, o ile tamten rzadki penetruje szybko, wlewa się, o ile te, o tyle ten gęsty teraz troszeczkę dłużej pozostanie nam na powierzchni. Klej rozprowadził.
Daje radę przy większych powierzchniach. Nie?
Dobrze jest, ponieważ on jest gęsty, nie wnika tak szybko. Możemy sobie przesmarować obydwie powierzchnie. Przykładamy jedno do drugiego. Tu pan prysnął aktywatorem, kto ma aktywator.
Teraz no. Widzisz, żeby nie psikać z boku tych
I tu musimy troszeczkę dłużej przytrzymać, dlatego że on tak szybko już nie wiąże jak ten rzadki. Ten właśnie troszeczkę wolniej wiąże. Wprowadzamy go teraz i tu tylko pokażę jeszcze jedną rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę przy, przy uzbrajaniu skrzydła. Robimy oczywiście przejście przez te nasze miejsca. Tu wchodzi pręt w te takie gniazda wycięte.
i skrzydło z całości nie łączymy. Zawsze jeden pręt, powinny być dwa pręty dane całości, dlatego zostawiliśmy dwa pręty, jeden od góry, drugi od dołu, a potem krótszy na wzmocnienie można dać od dołu albo
Skrzydło pręt musi być, czyli jeden idzie od góry, drugi od dołu.
A, a jeszcze dobra.
od tyłu. Tak, ale to jest, mówię, to jest najważniejsze, żeby to nie pracowało, bo zawsze to klejenie tego pręta przy naprawdę są siły bardzo duże. Mają, bo trzymają, ale
Ważna rzecz jeszcze, ponieważ tak, to mamy, ten tropłat jest na stole, tak, leży. Tu niby producent już wprowadził te zacięcia, ale zawsze jest możliwość na pręcie węglowym wygięcia albo przesunięcia końcówki, więc dobrze przed zaklejeniem końcówki skrzydła porównać sobie teraz tak naprawdę wysokość,
no jedna osoba trzyma.
wysokość góry tego skrzydła. I teraz musimy sobie go ustawić, czy chcemy bardziej, czy mniej, bo możemy go lekko podciągnąć i wiemy, że na przykład tu jest do tej, do tej kreski. I teraz sprawdzamy, czy do tej samej kreski będzie ta końcówka. No i widać, że jest nieco niżej, prawda? O, możemy go teraz troszeczkę podciągnąć.
Widzicie, zawsze ten pręt jak jest schowany, to on będzie stabilizował.
Minimalnie ponad.
I to jest jedno z najważniejszych przy skrzydle.
O, i minimalnie ponad. Teraz mamy praktycznie ustawione te same wzniosy. Jak popatrzymy sobie po płaszczyźnie, one muszą być te podniesione końcówki na tą samą wysokość od płaskiego stołu. I to trzeba zawsze sprawdzić.
Albo może
Zawsze. Jedziemy po całości i teraz już nie, nie ruszamy nic, czekamy, aż się po prostu zasklepi.
Bo to ustawiło nam wysokości końca skrzydła. Jeżeli model ma latać stabilnie i po rzuceniu, że tak powiem, odejść prosto, to musi być wszystko idealna geometria, bo nie ma mowy, żeby potem to wszystko się dobrze sprawdziło. Po tej stronie znowu mamy sytuację odwrotną, bo, bo znowu musimy to ciąć na trzy razy, bo akurat taki jest kształt tego skrzydła, więc znowu go musimy teraz sobie odrysować w tych miejscach. Tu zwracamy uwagę tylko na jedno. Dół i góra powinny być pręt pod prętem. Tak najlepiej, no tak jak dwuteownik pracuje, prawda? Pracują tak naprawdę półki, a nie pracuje środnik, więc mamy podobny układ. Tworzymy coś jakby dwuteownik w skrzydle, czyli sobie przenosimy te pręty węglowe na dół.
Mhm.
Tak? Oczywiście nie jest to apteka, to nie musi być idealnie, to, to wie pan, przesunięcie tam milimetr czy dwa nie stanowi problemu, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby to leżało jedno pod drugim. Wtedy pracuje po prostu jak dźwigar. Teraz jesteśmy w takiej fazie budowy,
No, patrzcie teraz tutaj.
że musimy się zająć ogonem, bo mamy już skrzydło. Pytanie, czy go wklejamy teraz, bo jeszcze kwestia rozmieszczenia wyposażenia. Ale o wyposażeniu to porozmawiamy na następnych zajęciach. Więc teraz tak naprawdę ogon, ale w sumie nie ma sensu go teraz wklejać, bo mówię, ogon wklejamy wtedy, kiedy już klinujemy skrzydło. Wiotki, a musimy go usztywnić tak samo jak skrzydło. W jego tutaj trzeba wkleić taki inny rodzaj węgla.
To jest inny już, tak?
Troszeczkę może być pręt, ale tu akurat producent dostarczył bagnet, taki płaskownik.
Płaskownik.
Bardzo dobrze, no bo wiadomo, on ma po prostu pewną wysokość swoją i bardzo dobrze usztywnia, więc pana ręce.
Z dwóch stron by pan nie wkleił tutaj, nie?
Tak, jest ciężko, bo jest mała wysokość, więc trzeba go wkleić z jednej strony, ponieważ żeby model lepiej wyglądał jakby z góry, z reguły wklejamy go od spodu.
Więc z dołu.
Coś, o czym modelarze zapominają, jak budują pierwszy raz. Każą wkleić już ogon, wszystko fajnie, a potem nagle się montuje popychacz, no ale popychacz jest jeden, a powierzchnie sterowe są dwie.
Mhm.
I wtedy albo taki wariant jak na tamtej saecie, czyli dwa popychacze, tak? Dwa
Czyli to tak?
Tak, widzicie?
cięgna, tak, dwa cięgna trzeba po, po, pociągnąć.
I no właśnie jak naj...
Więc żeby to dobrze wszystko działało, teraz musimy zrobić co?
To też z własnego dość...
To samo co z prętem węglowym, tak? Czyli po prostu nacinamy
Tylko nie wiem, czy z tej strony, czy nie odwrotnie.
nie,
Jak ci?
tu, tu,
No, niestety z własnego doświadczenia poprzerabiane i te modele są właśnie tak przygotowane, żeby...
że już jest naprawdę jak najmniejszy kłopot z tym. Wprowadzamy sobie w takie wycięte gniazdo, dokładnie tak samo jak z prętem węglowym, taki drucik. Go trzeba dobrze wepchnąć, mniej więcej do tej neutralnej środkowej części statecznika.
Musi to być cały czas równo. Tak? Nic nie może się nam podnieść, nic nie powinno się nam... To się powinno tu ładnie wszystko nam zamknąć. O. I teraz jak sobie zalejemy to klejem. O, zamknęło się nam w środku. Klej się tam ładnie doklei, zagotuje, wybuduje. I praktycznie mamy przygotowany w tej chwili model. No i tak naprawdę pozostało nam teraz sklejenie, czyli możemy wklejać skrzydło, wklejać ogon i zakleić ster kierunku. I właściwie sam płatowiec jako płatowiec będzie gotowy.
Mhm.
I wtedy na zajęciach następnych zajmiemy się jego po prostu wyposażeniem, rozmieszczeniem tego wyposażenia i o tym sobie pogadamy już za tydzień.
Mhm. Dobra.
Więc to możemy wklejać. Albo sobie to wkleimy. To trzeba, trzeba ustawić go, trzeba tylko po prostu, o, mniej więcej do pionu sprawdzamy w tym momencie też płaszczyzny w ten sposób, tak? Czy one są jakby tutaj, czy nie jest skrzydło w lewo, w prawo.
Czy nie jest skrzydło krzywe?
Cały czas ta kontrola geometrii jest tutaj istotna.
I zaraz jak się go podniesie, to, to jak wypada? No trochę, trochę to.
No, to będzie na ogon.
No musi iść na ogon.
<laughs> No, musi iść na ogon. Musi iść na ogon, jeszcze ogona nie ma, tak?
Znaczy z tego, z tego względu też, że silnik jest dość ciężki, tak?
Bo jeszcze tak.
No bo tu też bierzmy pod uwagę, że silnik, ja wam pokażę, bo też troszeczkę będzie ważył.
Mhm.